Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Także dziadkowie Balbina i Piotr Koner, Stefania i Józef Dąbkowski, dziadkowie Dąbkowscy, Mieczysław i Henryka Gąsiewscy, Stanisław i Apolonia, Józef i Janina Skrzydlak, zmarli z rodziny Skrzydlaków, rodzice Bronisława i Stanisław Brzozowscy, rodzina Brzozowskich, Elżbieta i Władysław Nowacińscy, Karol i Aleksandra Gerek, Franciszek Kazimierz Janczakowie, Bronisław Stańkowski, Stanisław Tułowiecki, rodzina Tułowieckich, Jan Wajno, Stanisław i Zofia Surowscy, Franciszka i Władysław Surowscy, Władysława i Antoni Mitkowscy, rodziny Łezka, zmarli z rodziny Łezków, Henryk Jakubowski, Marianna i Jan Sekułscy, Eugeniusz Sapowski, Zofia Pąk, rodzice Helena i Stanisław Stańkowscy, Wojciech Janina i Władysław Krzyżewscy, niech dołączą do grona zbawionych.
Od wielu lat my tutaj się spotykamy, żeby tę rocznicę uczcić, żeby pokazać, jak ważna jest to data w dziejach Polski i że my tego wszystkiego, co się stało wtedy na Kresach, jesteśmy świadomi, bo tak naprawdę duża część naszej współczesnej tożsamości jako narodu polskiego czerpie z wydarzeń, które rozegrały się w czasie II wojny światowej, które rozegrały się na Kresach, które symbolicznie, jak mówimy, rozegrały się w Katyniu. Tam straciliśmy część elit polskiego społeczeństwa. Potem przez długi czas nie pozwolono nam mówić prawdy o tych wydarzeniach i wreszcie w ostatnim czasie ci, którzy lecieli czcić tych pomordowanych tam, również w jakiś sposób zmienili naszą historię.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
A to już piąta rocznica tragedii smoleńskiej.
To już piąta rocznica tragedii smoleńskiej.
Odpoczynek naszym wezwaniu.
Nas dzisiaj tutaj interesuje bardziej oddanie pamięci tym mieszkańcom ziemi pułtuskiej, którzy zginęli w Katyniu.
Bożemu miłosierdziu i naszym modlitwom polecając zmarłych z rodziny Wójcików, rodzina Żmików, Tadeusz Żurawiński, rodzice Żurawińscy, rodzice Tomczakowie, Zofia Borucka, Henryk i rodzice Wysoccy, Szczepan Popińscy, Elżbieta, Czesława i Jan Goczewscy, Krystyna i Stefan Stańkowscy, Idea rodzina Stańkowskich, Zofia Pawlak, rodzice Stanisław i Wiktoria Pawlakowie, Barbara Bobrowska, Maria i Lino Dąbrowscy, Jan Witkowski, rodzice Witkowscy, rodzina Szewców, Franciszek i Zyta Witkowscy, Genowefa i Wincenty Barta, Jarosław Śliwa, rodzice Zofia i Aleksander Jaworscy, Tadeusz Seroka, rodzice Józef i Bronisława Seroka, rodzina Suszewskich, Franciszek Suszewski, Irena i Stanisław Czarneccy, Katarzyna i Józef Minkowscy, Józefa i Kazimierz Czarneccy, Faustyna Jerzy Nalewajkowie, Rozalia, Stanisław i Marian Piekarscy, Zdzisław Zawadzka, rodzina Zawadków, Jadwiga i Andrzej Wychoccy, Martyna i Tomasz Koźlakowie,
Myślimy też o rodzinach tych ludzi, bo to strasznie trudno było przeżyć całe życie ze świadomością tego, że nie można oficjalnie nawet powiedzieć, że ojciec nie żyje. Już nie mówiąc o tym, że został rozstrzelany strzałem w tył głowy, że znamy prawdę, która wygląda inaczej, ale żeby samemu żyć, nie można w ogóle tej prawdy wyjawić. Taka była w dużej części nasza historia ostatnich 75 lat i myślę, że powinniśmy zrobić wszystko, żeby o tych wydarzeniach pamiętać, bo wtedy ta obecna nasza rzeczywistość będzie coraz bardziej normalna, a takie rocznice będą nas budowały, a nie dzieliły.
Zwyczajem lat ubiegłych, to jest od 2010 roku, Związek Piłsudczyków Oddział w Pułtusku organizuje uroczystą mszę świętą poświęconą
Henryk, Jan Głażewski, Weronika Głażewska, Edward i Bożena Witkowscy, Dorota i Zdzisław Popielarski, Władysława Suszewska, Antonina i Kazimierz Suszewski, cała rodzina Zuszewnych, Regina i Stanisław Piekarski, cała rodzina Piekarskich, Janina i Zbigniew Wiśniewscy, cała rodzina Mroczkich, Antoni Tokarski, Jan Nalewaj, Władysław Piekarski, rodzice Sitałów, rodzice Kwaśniewskich, Halina Wojciechowska, Tadeusz, Regina, Józef Szulka, Maria Bierucka, Agnieszka Chojnacka, Michalina i Tadeusz Piekarski, Helena i Jan Waśnik, Wanda i Tadeusz Popielarski, rodzice Apolonia i Bolesław Gontarczykowie, Natalia i Stefan Majewscy, rodzina Ireneusz Gontarczykowie, Grażyna i
zbrodni katyńskiej. Zapraszamy, znaczy może nieoficjalnie, ale zapraszamy wszystkich chętnych do brania udziału w tej uroczystości, aby upamiętnić tę rocznicę. No tak się niedobrze złożyło, że kiedy zaczynaliśmy ten cykl uroczystości, nastąpiła katastrofa w Smoleńsku i również przy tej okazji będziemy się modlić na tej uroczystej mszy świętej za parę prezydencką oraz pozostałe osoby, które zginęły w tej katastrofie smoleńskiej. Zginął tam też Były prezydent na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski, także tym bardziej no, w sumie jest to taka smutna uroczystość, ale należy to kultywować chociażby ze względu na młodzież.
Nie od przypadku oddział Piłsudczyków RP w Pułtusku wybrał właśnie tę świątynię na uroczystość, Kościół Świętego Krzyża.
Kościół ten nieco wcześniej zaczął czcić pamięć pomordowanych na wschodzie, bo w roku 1989 została wmurowana tablica pamiątkowa, natomiast w roku 1990 do tej tablicy dołożono krzyż, który składa się z pojedynczych tablic upamiętniających ofiary pomordowanych tam między innymi w Katyniu i w innych miejscach na wschodzie polskich oficerów pochodzących z okolic Pułtuska czy byłego powiatu pułtuskiego.
Modlimy się za pomordowanych w Katyniu, za ofiary katastrofy smoleńskiej. Prośmy dla nich o miłosierdzie. Prośmy także o miłosierdzie dla nas, bo jesteśmy słabi, ale też i Boże moce do tego, abyśmy byli świadkami miłosierdzia.